Cześć kochani.
Cześć kochani! W dzisiejszym odcinku będziemy robić świąteczne ciasteczka kruche. Sara będzie Wam pokazywać, jakie kształty, a ja wyświetlę Wam tu listę wszystkich składników, jakie są Wam potrzebne.
Mikołaj. No. Tata.
Przepraszam, do zrobienia tych ciasteczek.
Mikołek. Czekolada. Posypki.
Ozdoby, tak, posypki różne. Pokaż, jakie mamy posypki. Choineczki, tak?
Choinki, kropeczki,
No.
gwiazdki, takie gwiazdkowe.
I co tam jeszcze? I taka jakby taki cukier kolorowy. Ja pokażę może do kamery. Oprócz ozdób oczywiście potrzebujemy jeszcze 300 gramów mąki, około 50-60 gramów cukru, w zależności od tego, czy lubicie bardzo słodkie, czy mniej słodkie. My damy dzisiaj troszkę mniej cukru, z tego względu, że będziemy sobie jeszcze robić polewę czekoladową i lukier, tak żeby nam się nasze ozdoby fajnie poprzyklejały, także damy trochę mniej cukru, żeby gdzieś tam była pomiędzy tym wszystkim równowaga.
Nie trzymaj.
Oprócz tego potrzebujemy jeszcze 150 gramów masła, najlepiej zimnego, jedno jajko, szczyptę soli, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia i my sobie damy jeszcze troszeczkę takiego ekstraktu z wanilii, tak żeby miały super waniliowy smak nasze ciasteczka, tak?
A ja nie lubię.
Ale co, ty nie lubisz, ty wszystko lubisz, co mamusia robi.
Ale tego nie.
Musisz to zjeść.
Nie wiem.
Do dzieła. Masa jest bardzo prosta do zrobienia, tak jak powiedziałam Wam na początku.
Bracie, co mama mówiła?
Wszystkie składniki wsypujemy, wlewamy, co tam będzie, zobaczymy, do naszej miski.
Nie idź tam, robicie siostrę dury.
Mieszamy, zagniatamy ciasto. Oczywiście, jeśli nie macie robota kuchennego, to możecie ugnieść ciasto rączkami.
Okej, ja robię pokażę.
Ja też tak robiłam zawsze, ale mój wspaniały mąż kupił mi cudownego robota kuchennego i od tej pory nie muszę się już męczyć i robot robi tą robotę za mnie.
Mama, co ty wygadujesz?
No głupotki. Wszystkie składniki mamy już w misce. Czas je wymieszać.
Jestem Biedroneczką, jestem Biedroneczką.
Cześć, kochani. A, nie! To zapomnieliśmy włożyć.
Tak. Ale już dolałyśmy, tak?
Dolaliśmy, to zapomnieliśmy.
Tak jest. Już jest w środku nasza wanilia. I za chwilkę ciasto nam się skończy już wyrabiać.
Damy do niej kakao.
Tak, do jednej połowy ciasta dodamy kakao. Za chwilę. I nasze drugie ciasto też jest już gotowe.
Mama to sobie.
Wyciągamy sobie teraz całą masę. O, zobacz.
Mama to sobie zrobi.
Dobra, a zrób teraz taką kuleczkę, bo musimy ciasto dać do lodówki. Musimy je odstawić na około 30 minut. Można oczywiście trochę dłużej, ale my już nie będziemy zwlekać. Jakoś sobie damy radę po 30 minutach.
Ma, a mogę zrobić takiego wałka?
Dobrze. Wyciągamy ciasto z lodówki. Rozwałkujemy je na naszym blacie.
Nie!
Co?
No ja też powiem.
No to mów.
My zmazujemy na naszym blacie.
Tak jest. No i co będziemy robić, jak już rozwałkujesz?
Ciasto.
Będziemy wycinać wzorki, tak?
Tak.
Dobra.
Będziemy wycisać wzorki. Robimy składniki. Już wymieliśmy z lodówki, to już zrobimy pierniczki.
Proszę bardzo.
Białe już są gotowe. Teraz zrobiliśmy czekoladowe. Będziemy ozdabiać.
Tak, czekoladkę mamy już zrobioną. Teraz ja zrobię lukier. Będziesz dawała ozdoby, dobrze?
A będziemy jeść tą czekoladę?
Oczywiście, chcesz spróbować? Co sądzisz?
Mamy ciasteczka.
Gotowe i przepyszne i piękne, prawda, Sara? Podobają Ci się? My już uciekamy jeść, a Wy koniecznie subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Mamy nadzieję, że zrobicie nasze ciasteczka i że będą Wam smakowały tak samo jak nam. Buziaki! Do zobaczenia!